Pyta ma. Uuu, kolego! Kurwa, <laughs> mać! To był, to była próba zabójstwa. To, to, to był zamach aktu. <laughs> No.
Ja pierdolę! No kurwa!
Poczekaj. Jaki?
Klucz wioliniowy, ten taki wioliniowy i wiadro władzy.
Słyszeliście, chłopaki? Kik zmienia ludzi, dokładnie. Siota cwel pedał! <laughs> Siota cwel pedał! Siota cwel pedał!
Czekaj. Czekaj, ona miała jakąś taką pozę, że... Żeby nie przesadzić. Jakąś taką pozę miała. <laughs> Coś takiego. <laughs> Nie wiem, czy dobrze to robię.
I dobra, mu do czegoś takiego staje, a do mnie nie? Nos mnie swędzi, a nic nie ćpałam.
No ja bym loda nie zrobił w ogóle nigdy, ponieważ jestem heteroseksualnym mężczyzną. Ale się zastanawiam. Tak patelnię, patelnię trzasnąć jakiejś koleżance jak ładna, to to minimum dwa tysiące osiemset złotych. Dwie stówy spuszczę, no bo...
Idziesz dół, trzy odwodzenia i góra. Mhm, to będzie twoje. Zapraszam. No, no, nie gdzie na matę?
Co to było?
A po Nimuenie?
No też. Ale jakbym była, ale jakbym miała kutasa, to by mi stał tak, że to jest niemożliwe, nie? Jakbym ją tylko zobaczyła obok siebie. Serio, ona jest śliczna. Kocham Nimuenę.
Te, ten znak to jest ten mm, A B S, tak? A B S? A B S? Ja nie mam takiego znaku chyba w samochodzie. Nie, nie! <gasps> Ja pierdolę ręczny, dobra. Ej, dobra, to nie robimy tego może jednak. Oh my god, dobra.
Prezentację. Proszę bardzo, moi drodzy. Przedstawiam wam cosplay, cosplay zombiaka, tak o. Proszę bardzo, wstanę wam. Taki mam basic outfit, no bo to są... Zombiaki są basicami, no chodzą sobie tak o. Tylko wpieprzają ludzi. Dłoni już mi się nie chciało malować, więc musicie wybaczyć, ale wygląda to tak. Szczerze? I love it. Czuję się jak w mojej drugiej skórze.
No to już wszystko jest wiadomo.
Ona mnie zniszczyła, wiesz. No i wiesz.
No coś tam po- porzucić z nauki, tak?
No chciałem sobie się położyć. Jakby normalka.
Jakby się położył tylko, nie?
O, widzisz, widzisz, widzisz?
Kurwa, zajebałem głową.
As long as the whole outside with the shit, never see home. twenty-six twelve be the squad, we all be the odds. How that shit unknown. None of the ops ever answer the phone. This beat, a couple comments, nigga, hashtag blessed that these hoes on my dick, cause I'm fly like a jet. They gon' be surprised when they see I made this beat, baby T and Kanye West. As long as the whole outside with the shit, never see home. twenty-six twelve be the squad, we all be the odds. How that shit unknown. None of the ops ever answer the phone. I'm under this porch.
To nie jest aż taka afera, żeby Marcin się aż tak obraził. Wydaje mi się, że za, za dwa trzy lata znowu się pogodzimy. Mam taką szczerą nadzieję. No jak się nie uda, to chuj. Yy, on wie, że jakby coś się działo, to jestem dla niego. No i tyle, no. Ja na niego, choćby chłopie, yy, nie wiadomo co się odjebało, nie powiem na niego złego słowa, no bo yy, zrobił dla mnie za dużo w moim życiu po prostu, no. I pełni, w pełni pełnił i dalej pełni w nim bardzo ważną rolę, no. I tyle. Jakby ja... Choćby on tam pierdolił swoje kocopoły i tak dalej, to tak samo jak z Mamonem. Lewą, lewym uchem wpuszczę, prawym wypuszczę. Żeby, na- żebym się na niego strasznie wkurwił, to musiał gadać coś o Oliwii, on nie będzie o niej gadał. I tyle.
Bohaterka jebana. Siema, Seti się pyta, czy duo Cash Cup nie chciałbym dołączyć. Powiem tak, nie będę na tą kurwę zarabiał pieniędzy, bo będę musiał kierować, a on będzie stał, a ja będę musiał się solo męczyć, kurwa. Jak potrenuję, trochę coś osiągnie, Fortnite, niech się odzywa wtedy. No nie wiem, czy on jest świadom tego, że ja mam kod, twór- kod twórcy Fortnite.
Maja? Maja? A mogę po prostu z jakąś inną koleżanką?
No i co?
Nie, weź, proszę cię, nie denerwuj mnie, bo ja naprawdę... Ja się...
No to co ja mam dzisiaj zrobić?
Weź tego, weź chłopaków, nie wiem.
Ale jak wezmę chłopaków, to mi napierdalają na czacie, kurwa, bunt.
M I C H A L D Z I K osiemdziesiąt pięć.
osiem złotych.
Franulek, co ty chcesz zmienić w tym gościu? Okulary i ciuchy z temu? Ma krótkie włosy, więc chyba na zero. Wnętrza chłopa nie zmienisz, więc po co coś na sile? Dameson by najchętniej poznał Majkę, bo non-stop o niej gada.
Ale Majka nie chce z Damesonem się spotkać.
Już tak przesadnie, no ona za sto pięćdziesiąt kilo waży. A! Kurwa mocno!
Albo lubi jeść.
Jak mi takie coś w kurę i to byłaby moja wina, nie? Sorry. Jebany pies, nie umie go upilnować, nie?
W jakiej normalnej pracy byś się odnalazł? O kurwa. E, trudne się wylosowało. W zasiłku, no, no, może, może.
Dobra, nie no, normalnie porozmawiajmy, porozmawiajmy normalnie.
No porozmawiajmy jak ludzie.
Dobrze, jakie masz zainteresowania?
Fajny z ciebie kotek.
Co lubisz?
Lubię się opierdalać.
Uj. Uuu.
Ale wyjebałem.
Uuu.
Remek, chodź na chwilę na słówko.
Dobrze.
Co ty tu robisz?
Ej, z tego chyba będzie sprawa w sądzie.
Daj spokój, mi stoi jak struna.
Dobra, weź ty kurwa, ty nie jebany. Dobra, ja się nie odejdź ode mnie, nie.
Tyle!
Tyle, koniec Robloxa.
Obserwujcie po więcej.